Czy zastanawiałeś się kiedyś, co twoja dusza kryje w najcichszych częściach ciebie? Te wewnętrzne obszary, do których nie mogą wejść nawet myśli. W każdym człowieku kryje się tajemnicze terytorium, rodzaj niewidzialnej biblioteki, w której wspomnienia, pakty i prawdy, które kształtują każdy gest, każdy wybieraj, każdą emocję. Ale większość z nas żyje tak, jakby ta biblioteka była zamknięta, słuchając tylko echo stron, których nigdy nie odważyłeś się otworzyć. Wyobraź sobie, że twoja dusza jest dużym lustrem światła, pokrytym drobnymi warstwami kurzu. Każdy strach, każde poczucie winy, każda frustracja działa jak kolejny film o tym blasku oryginalny. I stopniowo zapominamy, kim naprawdę jesteśmy. Ale zapomnienie nie jest błędem. Jest częścią planu. Dusza ukrywa się przed nami, aby spotkanie było odkryciem, a nie nakładanie. Dziś wspólnie przejdziemy przez te warstwy. Zapalmy w tobie latarkę i odkryjmy pięć duchowych tajemnic. Twoja własna dusza próbowała szeptać przez długi czas. Sekrety dotyczące tego, kim jesteś, dlaczego czujesz się tak, jak się czujesz i po co naprawdę przyszedłeś to zrobić w tym świecie. Każdy z nich jest jak zagubiony klucz, zdolny otworzyć portal świadomości, a kiedy wszyscy się spotykają, ujawniają mapę swojej prawdziwej esencji. To nie jest film o religii. Chodzi o pamięć, o pamiętaniu o tym, co serce już wie, ale umysł zapomniał. A co jeśli pod koniec tej podróży zdasz sobie sprawę, że zawsze miałeś w sobie wszystkie odpowiedzi? Jeśli tak, cel zostanie osiągnięty. Weź głęboki oddech, zamknij oczy, jeśli chcesz. Poczuj wołanie tego, czego nie widzisz, ale które czujesz, wibrując w każdej komórce. Bo kiedy dusza zacznie odkrywać swoje tajemnice, nic już nie będzie takie samo. Jeśli czujesz, że ten film znalazł cię w odpowiednim momencie, zasubskrybuj i kontynuuj ze mną do końca. Twoja dusza już wie, dlaczego tu jest. Czy są chwile, kiedy czujesz coś znajomego w miejscach, których nigdy nie odwiedziłeś? Lekki dreszcz, słysząc obcy język, bezprzyczynowa melancholia, stara muzyka, niewytłumaczalne emocje, gdy patrzy się w oczy komuś, kto właśnie to zrobił wiedzieć. Nic z tego nie jest przypadkowe. To echa, fragmenty pamięci, których nie rozpoznaje mózg, ale dusza nigdy nie zapomniałem. Pierwsza tajemnica jest taka. Twoja dusza pamięta wszystko. Nosi zapisy każdego życia, każdego spotkania, każdej wyciągniętej lekcji i każdego błędu zaangażowany. Ale w momencie narodzin na to wspomnienie zostaje nałożona zasłona. Nie jako kara, ale jako ochrona. Gdybyśmy pamiętali o każdej stracie, każdym bólu, każdej winie za inne istnienia, być może nie byśmy tego nie robili, przetrwajmy nowy początek. Zapomnienie jest ciszą niezbędną, aby móc zacząć naukę od nowa.
Mimo to dusza upiera się, że zostawia ślady. Pojawiają się w naszych upodobaniach, w niewyjaśnionych lękach, w pojawiających się darach od najmłodszych lat. Niektóre dzieci po mistrzowsku grają na instrumentach, nigdy się nie uczyły. Inni mówią językami, których nigdy nie słyszeli. Niektórzy ludzie mają fobie, które nie pasują do niczego, czego doświadczyli w tym życiu. Strach morza, wysokości, ognia, ale które są śladami starożytnych doświadczeń. Czasem wspomnienie pojawia się w formie snu. Budzisz się z bijącym sercem, czując się częścią czasu, który nie istnieje więcej. Ta sceneria, ci ludzie, to uczucie. Wszystko to wydaje się bardziej realne niż obecny. Te sny są jak małe pęknięcia w zasłonie, okna otwarte, aby dusza mogła odetchnąć trochę tym, co było. Ale dlaczego dusza musi pamiętać? Ponieważ ona cię prowadzi poprzez te subtelne wspomnienia. To, co nazywamy instynktem, jest często pamięcią duchową. To, co nazywamy przeczuciem, to nagromadzona mądrość. I za każdym razem, gdy podążasz za tym głosem, nawet bez zrozumienia, pozwalasz duszy podnieść wątek własnej historii. Ale jest coś głębszego niż pamięć. Przed każdym życiem jest plan, wybór dokonany pomiędzy duszami, na długo przed pierwszym oddechem. I właśnie z tego świętego paktu rodzi się drugi sekret. Zanim się urodził, kiedy jeszcze nie było ciała, imienia, granic, stworzyła go jego dusza porozumienie. Nie pakt więzienny, ale kontrakt o nauce. Wybrałeś doświadczenia, które nadejdą, ludzi, którzy staną na twojej drodze radości i bóle, które ukształtowały jego istotę. Nic, co się dzieje, nie jest wynikiem przypadku. Istnieje niewidzialna architektura, która kieruje twoim przeznaczeniem, a jednocześnie to ty jesteś nią, narysował to. Drugi sekret jest taki. Twoja dusza napisała swój własny scenariusz, zanim zaczęła działać na to. Każde spotkanie, każda strata i każda przeszkoda zostały wybrane jako szansa ewolucja. Czy wydaje się to niesprawiedliwe? Być może na pierwszy rzut oka. Gdybyśmy jednak spojrzeli oczami wieczności, zobaczylibyśmy, że wszystko ma swój powód, przekracza czas. Dusze łączą się przed wcieleniem. Wspólnie planują fabułę przyszłego życia, niczym aktorzy łączący wcześniej rolę świetny kawałek. Osoba, która cię głęboko zraniła, mogła być duchowym sojusznikiem, chętnych do reprezentowania trudna rola, która sprawi, że się rozwiniesz. Ta miłość, która zakończyła się zbyt wcześnie, mogła być krótkim, koniecznym ponownym spotkaniem uratować coś, co nie zostało dokończone w innym istnieniu. Kiedy się rodzimy, ta zgoda jest owiana zasłoną zapomnienia. Musimy wierzyć, że wszystko zaczyna się teraz, aby nauka mogła nastąpić prawdziwy. Gdybyśmy znali cały scenariusz, wybór nie miałby sensu. Wolna wola to ćwiczenie duszy w obliczu nieznanego. Jednak umowa nie jest więzieniem. Jest elastyczna jak droga o nieskończonych ścieżkach. Możesz odchylać, opóźniać, przepisywać sceny, ale wyższy cel, ten, który cię tu sprowadził, nawet cię wzywa niż szeptem. I dlatego pewne sytuacje powtarzają się, nawet w różnych kontekstach. Są to duchowe przypomnienia. Jeszcze nie odrobiłeś tej lekcji. Kiedy to zrozumiemy, życie przestaje wydawać się karą i objawia się jako kochający trening duszy. Ale jest w tej umowie coś, czego prawie nikt nie zauważa. Najgłębsze bóle znajdowały się w nim jak tajne portale, bo to dzięki nim duch wzrasta najbardziej. I to jest trzecia tajemnica, ta, która przemienia cierpienie w światło. Są chwile, kiedy życie wydaje się okrutne. Straty, choroby, odrzucenia, rozczarowania. Rany, których nie da się wytłumaczyć, sprawić, że zapytasz cicho, dlaczego ja? Ale dusza nigdy nie pyta dlaczego. Pyta po co. I w tej różnicy kryje się trzeci sekret. To właśnie te bóle bolą najbardziej, które uczą najwięcej. Dusza decyduje się przejść pewne próby jeszcze przed wcieleniem. Nie dlatego, że lubi cierpienie, ale dlatego, że wie, że tylko dzięki niemu można uzdrowić serce. Rozszerza się. Ziarno nie staje się drzewem bez rozbicia skorupy, a dusza nie rozkwita bez przejścia przez własne cienie. Bóle są jak duchowe zwierciadła. Odzwierciedlają dokładnie, gdzie jest jeszcze coś do uzdrowienia. Kiedy czujesz opuszczenie, to dusza uczy cię, jak znaleźć w sobie miłość. Kiedy doświadczasz straty, jest to zaproszenie do nauczenia się nieprzywiązania. Kiedy zostaniesz zdradzony, jest to lekcja zaufania sobie. Nic nie jest karą, wszystko jest przygotowaniem. Starożytni mistrzowie mówili, że najczystsze światło pochodzi z najgłębszych szczelin. Każda łza, która spadnie, jest bramą otwierającą się na niewidzialne, a każda strata kryje w sobie nowy sposób kochania. Wystarczy przejść ciemnym korytarzem z wystarczającą wiarą, aby nie zatrzymać się przed światłem pojawić się. Dusza nie osądza cierpienia tak, jak robi to ego. Podczas gdy ego mówi Bodan, zostałem pokonany, dusza szepcze, jestem polerowany. Wie, że upadki to nie koniec, ale impuls do tego, by podnieść się na nowo, bardziej świadomie, bardziej całościowy, bardziej swobodny. Kiedy więc coś w twoim życiu się psuje, spróbuj wziąć głęboki oddech i zapytaj, co moja dusza chce mi przez to pokazać. Odpowiedź nigdy nie przychodzi z zewnątrz, ale z cichego środka klatki piersiowej, tego miejsca, w którym pojawia się ból i mądrość spotykają się. Jeśli ten film cię porusza, to dlatego, że być może twoja dusza próbuje ci o tym przypomnieć coś. Zostaw „pamiętam” w komentarzach. Nie dla algorytmu, ale jako symbol, że i ty się budzisz. A kiedy mówimy o bólu, Mamy na myśli szczególny rodzaj bólu, który nie wynika z przypadku, ale z lustra człowiek. Ludzie, którzy stają na twojej drodze, nie są zbiegiem okoliczności. Są żywym odbiciem tego, czego, które musisz zobaczyć. To jest czwarty sekret. Tajemnica, która żyje w tysiąc dziewięćset każdym związku. Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektórzy ludzie pojawiają się w twoim życiu i sprawiają wrażenie, jakby zapalały rany, o którym nawet nie pamiętałeś? Jakby każdy ich gest dotykał dokładnie tego punktu, który starasz się ukryć? To nie przypadek. To czwarty sekret. Każdy związek jest lustrem, w którym odbija się dusza. Każda osoba, która staje na twojej drodze, odgrywa określoną rolę w twoim przebudzeniu. Niektórzy przychodzą, żeby cię pokochać, inni, by rzucić ci wyzwanie, a jeszcze inni, ci najtrudniejsi, naucz tego, na co jeszcze nie nauczyłeś się w sobie patrzeć. Nie pojawiają się przypadkowo. Są jak duchowe zwierciadła, które odbijają części ciebie, potrzebują światła. Przyjaciel, który budzi w tobie poczucie niższości, może okazać się, jak bardzo nadal wątpisz we własną wartość. Partner, który powtarza wzorce odrzucenia, może odzwierciedlać tę część, która jeszcze tego nie zrobiła, nauczył się witać siebie. I nawet ci, którzy cię głęboko irytują, tak naprawdę odkrywają przed tobą punkty, w których wewnętrzny spokój jeszcze nie zapanował. Dlatego ucieczka od kogoś, kto ci przeszkadza, często jest ucieczką od siebie. Dyskomfort to tylko znak. Tutaj jest coś do uzdrowienia. Kiedy pozwolisz sobie szczerze spojrzeć na to, jak się czujesz, bez obwiniania się, bez obwiniania drugiego, lustro przestaje boleć, a zaczyna rozjaśniać. Dusze spotykają się wiele razy w ciągu kilku wcieleń, zamieniają się rolami. To, co jednego dnia było mistrzem, w innym staje się uczniem. Kto został zraniony, powraca jako ten, który leczy. Za każdym spotkaniem kryje się niewidzialna nić, łącząca dwie świadomości. Postanowiliśmy uczyć się razem. I dlatego niektóre więzi są tak intensywne, nawet jeśli krótkie, pozostawiają ślady wieczne. Prawdziwa miłość w najczystszej formie nie jest posiadaniem ani zależnością. To uznanie. To patrzenie na kogoś innego i widzenie tam siebie ze wszystkimi niedoskonałościami, ale także całym pięknem. Istnieje jednak jeszcze subtelniejszy. Język, który łączy cię z duszą, głos, który nie mówi słowami, ale znakami. Szepcze między wierszami codzienności, w nieprawdopodobnych zbiegach okoliczności, w intuicjach nalegają. I to ona strzeże piątej tajemnicy, najcichszej i najpotężniejszej ze wszystkich. Jest w tobie głos, który nigdy nie krzyczy, nigdy nie żąda, nigdy nie narzuca. Ona tylko szepcze. I nawet pośród zgiełku świata ona wciąż tam jest. Cierpliwa, stała, mam nadzieję, że pamiętasz, żeby to usłyszeć. To jest głos duszy. A Piąta tajemnica jest następująca. Intuicja jest cichym językiem ducha. Zanim się urodził, jego dusza już znała drogę. Nie potrzebuje map, bo nosi w sobie pamięć wszystkich swoich podróży. Ale kiedy się inkarnujemy, zanurzamy się w świat zakłóceń, zasad i hałasu. Umysł mówi głośno, ego wyraża swoją opinię, strach krzyczy, a pośród tak wielu głosów zapominamy słuchać tego, który naprawdę wie. Intuicja nie pochodzi z rozumu, pochodzi z centrum. Przejawia się jako dreszcz, nagłe poczucie tak lub nie, co jest ostrzeżeniem, pojawia się bez logiki, ale z niezachwianą pewnością. To dusza próbująca poprowadzić cię ścieżką, którą wybrała przed twoimi narodzinami. Często ignorujemy ten głos. Podejmujemy decyzje, które wydają się rozsądne, ale potem zdajemy sobie sprawę, że coś w środku już jest nie tak. Ostrzeżony. A ciekawe jest to, że dusza nigdy nie mówi, a nie mówiłam. Wysyła ci po prostu nowe możliwości, nowe sygnały, dopóki nie nauczysz się rozpoznawać jego barwa. Sygnały te pojawiają się w subtelny sposób. Piosenka odtwarzana dokładnie o określonej godzinie, liczba, który się powtarza, sen, który wydaje się bardziej realny niż dzień. Są to duchowe przypomnienia, małe przesłania od niewidzialnego powiedzenia idź dalej, to dlatego tutaj. Kiedy nauczysz się ufać swojej intuicji, życie się zmieni. Wybory płyną, ścieżki się otwierają, zbiegi okoliczności przestają być przypadkowe i stają się, stają się synchronicznościami. Strach maleje, bo czujesz, że twoimi krokami kieruje coś większego. I dusza w końcu się raduje, bo może znowu cię prowadzić. Ale intuicja rozkwita tylko w ciszy. Nie jest w stanie przetrwać ciągłego hałasu zmartwień i pośpiechu tych, którzy chcą kontrolować wszystko. Trzeba się zatrzymać, odetchnąć, poczuć. Dusza przemawia w przerwie między jedną myślą a drugą, w tym momencie, gdy serce uspokaja się i prawda po prostu wychodzi na jaw. A kiedy złożysz wszystkie te tajemnice w jedną całość, pamięć, kontrakt, dowody, lustra i intuicja, dzieje się coś wielkiego. Dusza się budzi. I to przebudzenie jest siódmym ruchem, momentem, w którym człowiek przypomina sobie, że jest boski. Strach maleje, bo czujesz, że twoimi krokami kieruje coś większego. I dusza w końcu się raduje, bo może znowu cię prowadzić. Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie był przypadek. Być może odczuwasz ból w środku starożytne, być może zapomniane. To aż prosi się o uznanie. Ból duchowy niesie ciszę, wspomnienia, doznania, których nigdy nie byłeś w stanie wyjaśnić. Ale to zawsze tam byli.
Nic, co usłyszałeś w tym filmie, nie było po prostu treścią zadowolenia. To był lustro, szept własnej duszy, powołanie. A jeśli poczułeś coś innego, jeśli w którymkolwiek momencie twoja klatka piersiowa się zacisnęła, oczy wypełniły się lub pojawiło się wspomnienie niewytłumaczalne wyszło na powierzchnię. Może to dlatego, że jesteś jedną z tych dusz, które już więcej niż powinieneś. I wciąż próbujesz zrozumieć dlaczego. Dlatego już teraz zapraszam zrobić krok dalej. Głęboki krok. Duchowy. Jest to konieczne. Zapraszam do poznania książka cyfrowa Dziewięć duchowych bólów, które starożytne dusze niosą w milczeniu. To nie jest zwykłego e-booka. To prosty przewodnik dla starych dusz, duchowa mapa, która odkrywa ukryte rany, głębokie przyczyny egzystencjalnego zmęczenia i ścieżki możliwych sposobów przebudzenia, uzdrowienia i wreszcie zrozumienia, po co tu przyszedłeś. Strona przemawia do tych, którzy nigdy tak naprawdę nie czuli, że tu są. Jeśli czujesz, że niesiesz ból, które nie są tylko twoje, jeśli tęsknisz za miejscami, których nigdy nie znałeś, noś marki, których nikt nie widzi. Ta książka to twój kolejny krok. Link jest w pierwszym przypięty komentarz. Kliknij z otwartym sercem. Zapraszam cię do odkrycia tego, co twoje dusza już wie, ale musi pamiętać, bo stare dusze też na to zasługują odpoczynek. Być może wreszcie nadszedł twój czas na uzdrowienie. Przychodzi taki moment, że wszystko zaczyna się układać. Zdajesz sobie sprawę, że bóle miały cel, że spotkania miały znaczenie, że nawet objazdy były częścią trasy. To tak, jakby zasłona zakrywająca twoje oczy zaczęła się rozpuszczać i po raz pierwszy widzisz swoją historię z góry, z miłością, a nie z poczuciem winy. To jest przebudzenie duszy. Przebudzenie nie oznacza opuszczenia świata, to zobaczenie go nowymi oczami. To zrozumienie, że nie jesteś zagubiony, o, po prostu przeżywam dokładnie ten rozdział, w którym dusza napisał dla twojego rozwoju. To uznanie, że wszystko, co wydawało się przypadkowe, było w rzeczywistości starannie zaplanowanym planem, tkane pomiędzy tobą a wszechświatem. Na tym etapie poszukiwanie odpowiedzi zamienia się w bezruch. Nie musisz już wszystkiego rozumieć. Po prostu poczuj, że istnieje sens. Złość ustępuje miejsca zrozumieniu. Strach zamienia się w zaufanie, a poczucie winy rozpływa się przyjęcie. Zaczynasz działać nie z potrzeby, ale z miłości. Nie po to, żeby udowodnić swoją wartość, ale żeby wyrazić, kim naprawdę jesteś. Przebudzenie niesie ze sobą także odpowiedzialność, ponieważ kiedy przypomnisz sobie, kim jesteś, nie możesz już żyć w trybie automatycznym. Słowa nabierają wagi, gesty stają się modlitwami, a każda myśl zaczyna tworzyć rzeczywistość. Świadomość się poszerza, a wraz z nią moc uzdrawiania, inspirowania i przekształcania świata wokół ciebie. Dusza nie musi już się ukrywać. Zaczyna zamieszkiwać każdy czyn, każdy oddech, każdą ciszę.
A to, co kiedyś było tajemnicą, staje się żywą obecnością, prowadzącą twoje kroki ze spokojem. Jednak wciąż brakuje ostatniego etapu tej podróży, tego, w którym staje się wiedza dostawa, ponieważ przebudzenie oznacza przypominanie sobie, ale życie na jawie oznacza zaufanie. I właśnie o tej świetlistej pewności będziemy mówić teraz, na zakończenie, o powrocie do wewnętrzne światło. Dotarliśmy do końca przeprawy, ale koniec dla duszy nigdy nie jest kropką, to po prostu dłuższy oddech pomiędzy dwoma rozdziałami. Teraz już wiesz, nic w tobie nie jest dziełem przypadku. Każde zapomniane wspomnienie, każdy przebyty ból, każde spotkanie i każda intuicja są nićmi ta sama tkanina, projekt własnego światła. Prawdziwy sekret nie kryje się na zewnątrz, ale w ciszy, w której wszystko się zaczyna. Dusza nigdy nie przestała mówić. To my zapominamy słuchać. Kiedy zamkniesz oczy i weźmiesz głęboki oddech, kiedy sobie wybaczysz, kiedy zdecydujesz się kochać bez powód, uśmiecha się, ponieważ w końcu wróciłeś do domu, do siebie. Jeśli ta podróż poruszyła twoje serce, subskrybuj, udostępniaj i podtrzymuj to światło. Świat potrzebuje przebudzonych dusz i być może twoja jest jedną z nich. I pamiętaj, istnieją tajemnice, które dusza odkrywa tylko tym, którzy chcą słuchać sercem, a czasami to, czego jeszcze ci nie powiedziała, może najbardziej zmienić wszystko. Ponieważ co by było, gdyby dusza nadal kryła w sobie prawdy, których nie mogliśmy zrozumieć? Bo stare dusze też zasługują na odpoczynek. Być może wreszcie nadszedł twój czas na uzdrowienie. Nie marnuj więcej czasu na życie z tym ciężarem. Zabezpiecz swoją cyfrową książkę dziewięć Dores już teraz duchowe znaczenia, które starożytne dusze noszą w milczeniu, i odkryj, jak je zastosować potężne nauki w twoim codziennym życiu. Uwaga! Zapasy są ograniczone i kończą się szybko się kończy. Kliknij teraz i rozpocznij swoją podróż w stronę pewności siebie. Zasługuje na to.